Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj niestety na stole mój własny telewizor, to jest 55-calowy Samsung. Model będzie podany w opisie filmu, bądź też później Wam go na naklejkach serwisowych pokażę. Czasami w życiu tak bywa, że szewc chodzi bez butów i w tym wypadku elektronik, który ma telewizor, który ma raptem 4 lata, ma problem. Problem polega na tym, że raptem czteroletni telewizor niestety stwierdził, że on dalej nie będzie chciał współpracować ze mną i się, mówiąc krótko, zepsuł. O tyle jest to smutne, że wydawałoby się, że po czasach, gdzie telewizory LCD miały wtopy z kondensatorami elektrolitycznymi, po tym jak się zrobił głośny szum, rzesza mocno niezadowolonych klientów gdzieś tam próbowała interweniować w różnych organach Unii i nie tylko, że chociaż ta jakość odrobinę wzrośnie, ale niestety albo ja mam pecha, albo ta jakość wcale nie wzrosła w sposób drastyczny. Smutne jest to, że telewizor nie kosztował 50 zł. Gdyby to był telewizor za 1200 zł, no jakoś bardzo mocno bym nie płakał. Stwierdziłbym, że dobra, te 1200 zł, 4 lata, powiedzmy, że jakość dorównuje cenie i nie byłbym z tego powodu jakiś smutny. Natomiast ten telewizor, jeśli dobrze pamiętam, to coś koło 5000 kosztował te 4 lata temu i jak na mój gust 4 lata to troszkę przymało. Oczywiście wiem, że było dużo telewizorów, które dosłownie 2,5 roku po zakupie uszkadzały się i to by bolało jeszcze bardziej, natomiast ten telewizor jak dla mnie troszkę za mało podziałał, tym bardziej, że mój poprzedni telewizor, który wciąż mam i właśnie wisi na ścianie zamiast tego, jest marki Sharp i ma ponad 15 lat. Był kupowany również za duże pieniądze z obrazem już wtedy Full HD i działa do tej pory bezawaryjnie. Tyle tytułem wstępu, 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 bo oczywiście wstęp u mnie będzie bardzo długi. Muszę się nagadać.
Chciałbym Wam w kilku filmach, bo pewnie w jednym filmie nie uda się tego wszystkiego przekazać, pokazać Wam mój sposób podejścia do naprawy telewizora, sposób osoby, która nie do końca się zna na telewizorach LCD. Ktoś powie, no to po co ty próbujesz to naprawić? Ano próbuję naprawić to po to, żeby spróbować się czegoś nowego nauczyć, rozszerzyć swoją jakąś tam wiedzę, bo najlepiej uczymy się po pierwsze na błędach. Mam nadzieję, że tu nie będę musiał uczyć się na moich błędach, no ale elektronik, tak jak lekarz, i nie tylko lekarz, powinien się całe życie rozwijać i próba naprawy tego telewizora jest jakąś tam próbą rozwinięcia się przeze mnie. Czy uda się naprawić ten telewizor? Nie wiem, bo po pierwsze nie mam żadnych części zamiennych, po drugie chyba nie ma do niego w ogóle żadnych schematów, a oczywiście w skrajnym przypadku można wymieniać podzespoły, chyba że na końcu nie okaże się, że jest uszkodzona matryca. W momencie, kiedy okaże się, że jest uszkodzona matryca, naprawa stanie się po prostu nieopłacalna, bo o ile tą płytę i ewentualnie płytę zasilacza, pozwolicie, że będę nazywał to płyta główna, a tamta płyta zasilacza, o ile te dwie płyty z jakichś rozbitych telewizorów pewnie prędzej czy później można kupić, oczywiście pewnie w serwisie autoryzowanym można kupić części. O tyle właśnie te płyty, które pochodzą z rozbitych telewizorów, a które można kupić na kilku portalach sprzedażowych, to one właśnie pochodzą z rozbitych telewizorów albo z telewizorów z uszkodzonymi matrycami, więc moją obawę budzi przede wszystkim to, żeby nie okazało się, że jest uszkodzona matryca. Oczywiście druga obawa jest taka, że nie będę w stanie zdiagnozować nawet w przybliżeniu usterki, w którym rejonie się znajduje. Trzecia to jest obawa, że na przykład poleciał na tamtej płycie głównej firmware. Ja w tej chwili nie jestem w stanie wgrać firmware'u, bo nie mam po pierwsze firmware'u, a po drugie nie mam narzędzia. Prawdopodobnie potrzebny byłby jakiś programator. Nie mam tego, bo tak jak powiedziałem, nie naprawiam telewizorów. No i oczywiście jeszcze jedna obawa, też równie istotna, to jest obawa, że podczas montażu, demontażu, próby naprawy uszkodzę w sposób mechaniczny panel LCD i jednocześnie to pogrzebie wszelkiego rodzaju moje nadzieje na naprawę tego urządzenia. I teraz jak już jesteśmy przy ewentualnym mechanicznym uszkodzeniu panelu LCD, to powiem Wam, że przez chwilę dłuższą musiałem zastanowić się, w jaki sposób ten telewizor po pierwsze rozebrać, po drugie, gdzie go położyć, na czym go położyć, tak, żeby nie zawracał, znaczy nie zagracał i nie zabierał zbyt dużo miejsca, a jednocześnie, żeby leżał na czymś płaskim, stabilnym, co spowoduje zmniejszenie ryzyka uszkodzenia matrycy LCD. I teraz zastanawiałem się przez chwilę, czy położyć go na stole, czy położyć go na podłodze, czy próbować go postawić na nodze i na tej nodze go próbować naprawić. No doszedłem do wniosku jednak, że w momencie, gdybym musiał rozbierać dokumentnie, jeśli można tak powiedzieć, matrycę, żeby wymienić na przykład diody w podświetleniu, no to i tak, i tak muszę go na czymś stabilnym położyć, więc decyzja była prosta. Trzeba przygotować sobie stanowisko pracy. Niestety wszędzie tam, gdzie mam matę ESD, niestety nie mam możliwości położyć tak dużego telewizora, w związku z czym trzeba było wymyślić inną metodę i po prostu zbudować sobie na szybko takie stanowisko. Zapytałem się na elektrodzie, który ze sposobów rozbierania telewizora jest najlepszy, bo tak jak wspomniałem przed chwilą, kwestia tej nieszczęsnej nogi, czy stawiać go na podstawie, czy właśnie na płaskim i próbować go rozbierać. Dostałem informację, że połóż sobie go na podłodze najbezpieczniej, natomiast podłoga ma niestety, przynajmniej u mnie w domu, dywany. Dywany są plastikowe, jeśli można tak powiedzieć, z jakichś tam tworzyw sztucznych. I tu w tym momencie kwestia też chociażby tak zwanego ESD, ładunków elektrostatycznych ogólnie rzecz biorąc. I jeszcze tego, że ktoś z domowników mógłby, mówiąc brzydko, wleźć mi w ten telewizor i no nie mógłbym sobie pozwolić, żeby ten telewizor leżał gdzieś tam nawet w salonie przez 2 czy 3 tygodnie, bo też nie wiem, jak długo ta naprawa będzie trwała i czy w ogóle zakończy się sukcesem.
Decyzja była prosta i krótka. Trzeba położyć go na czymś, co będzie miało większe wymiary niż on sam. Ponieważ nie dysponuję w tym pomieszczeniu, w którym jesteśmy, żadnym takim, powiedzmy, biurkiem, stołem, bo wymiary już są dosyć konkretne tego telewizora. Przypomnę, telewizor ma 55 cali i zaraz ktoś się uśmiechnie, stary, 55 cali to jest nic, 65 cali to jest, powiedzmy, dopiero telewizor. Oczywiście, niemniej jednak akurat ten przypadek dotyczy telewizora 55-calowego. Po przewertowaniu i zastanowieniu się, po przewertowaniu internetu i zastanowieniu się, w jaki sposób, powiedzmy, serwisy profesjonalne zajmujące się telewizorami podchodzą do napraw tak dużych sprzętów, okazało się, że niestety tych zdjęć jest o tyle mało, takich stanowisk gdzieś tam w internecie, że doszedłem do wniosku, że muszę sam wykombinować i w tym celu udałem się do marketu budowlanego i zakupiłem najtańszą płytę. Zaraz Wam pokażę trochę. Op, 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 wybaczcie. A nigdy nie pamiętam, jak ona się nazywa. MDF, HDF. Płyta jakaś tam wiórowa, biała, około 25 zł za metr kwadrat, ponieważ kładąc na płycie wiórowej, białej, czy tam z MDF-u, HDF-u, jak zwał, tak zwał, byłoby ryzyko, że uszkodzę, porysuję w jakiś sposób jednak mimo wszystko panel, więc decyzja zapadła, żeby czymś to przykryć. No i teraz czym? Wracamy do tak zwanego ESD. Nie mogłoby być to nic w rodzaju koca. Padło na sprane, zniszczone, przeznaczone, jak to się mówi, na szmatę prześcieradło i na takim prześcieradle właśnie ten telewizor sobie leży i dzięki temu jest szansa, że się nie porysuje, bo tak jak Wam wspomniałem wcześniej, jedną z obaw jest to, że po prostu fizycznie uszkodzę matrycę, czego bym nie chciał. Całość oczywiście leży na zwykłym biurku swoją siłą, jak to się mówi, ciążenia i nie jest to niczym przykręcone. Po skończeniu naprawy, czy to z sukcesem, czy bez sukcesu, czy to będzie porażka, płyta powędruje na strych, bo prędzej czy później jest szansa, że jeszcze się do czegoś przyda. Właśnie jeśli chodzi o naprawę jakiegoś, czy próbę naprawy jakiegoś telewizora innego LCD, niezależnie od tego, czy mojego, czy nie mojego.
Ale pewnie jeszcze taka potrzeba będzie. Słuchajcie, więc przechodzimy wreszcie powoli do początku filmu, czyli rozebranie telewizora. Nie wiem, czy wspomniałem, że będę chciał w tym filmie przeprowadzić w kilku filmach Was krok po kroku przez próbę naprawy tego telewizora. Nie wiem, czy ona się zakończy sukcesem. Tak jak mówiłem, nie mam części, nie mam schematów, <laughs> nie mam nic poza szczerymi chęciami i próbą poszerzenia swoich informacji, swojej wiedzy. Będę chciał Wam pokazać z mojej strony osoby, która w ogóle się nie zna na naprawie telewizorów, swój tok myślenia. Jeśli trzeba będzie, będę musiał niestety gdzieś tam grzebać w internecie i znaleźć informacje, które w danym momencie będą istotne podczas poszukiwania usterki. Tak więc od czego trzeba zacząć? To już pierwszą rzecz mamy omówioną, czyli znalezienie miejsca, na którym będziemy rozkładać telewizor. Jak już takie miejsce mamy, to musimy się zastanowić, jak ten telewizor rozłożyć. No i tutaj nie ukrywam, że również zasięgnąłem porady YouTube'owej, czyli posiedziałem chwilę, poszukałem jakichś filmów, jak rozłożyć współczesny telewizor LCD Samsunga, bo poprzednie telewizory, jakie rozbierałem, to klasycznie były gdzieś po obwodzie jakieś śrubki, kilka zatrzasków i tyle. Tutaj w tym telewizorze jest zupełnie inny system zatrzaskiwania tylnej pokrywy, czy tylnej obudowy, jak to woli. Ja go nazywam drucikowy. Wezmę kawałek wskaźnika. I to są te druty, które są w koło po obwodzie zainstalowane. W nie zatrzaskujemy zatrzaski. Zadałem również pytanie na elektrodzie, bo tak jak wspomniałem wcześniej, dwie metody rozebrania obudowy znalazłem w internetach. Pierwszy polegał na tym, że po podważeniu rogu ktoś wkładał taki okrągły przedmiot i przesuwając nim wzdłuż krawędzi odklikiwał zatrzaski, które tutaj w te wycięcia na drut zachodzą, czyli to tutaj w tej chwili te zatrzaski zachodzą. To był pierwszy sposób. Drugi sposób polegał na tym, że po podważeniu rogu ktoś te druciki wyciągał, więc doradzono mi ten pierwszy sposób, natomiast ponieważ nie miałem takiego przyrządu, więc <laughs> musiałem sobie wykombinować własną metodę i już Wam pokazuję, jak ja to wymyśliłem. Metoda oczywiście jest dosyć podobna.
ale jednak trochę inna. Wybaczcie, że jest taka cisza, ale już jakiś czas temu kupiłem sobie różnego rodzaju wyjmaki, podważacze. To akurat jest, to są tapicerskie ściągacze, te czerwone, a tutaj takie różne rzeczy do telefonów i nie tylko. I teraz używając takiej szpatułki podważyłem róg, no i niestety coś nie chciało iść. W żadnym z tych filmów na YouTubie, który znalazłem, nie było niestety tego, co ja spotkałem w swoim telewizorze, czyli taśmy dwustronnie klejącej. Trochę się zdziwiłem, no ale jak to się mówi, delikatnie, delikatnie podważając, użyłem narzędzia najpierw takiego, ale się okazało, że skalpel jest dobry, ale trochę przygruby i żeby nie połamać ani panelu LCD, ani ramki, wygrzebałem zwykły tak zwany wkład do nożyka tapicerskiego, ja to tak nazywam, i delikatnie podcinając taśmę podrywałem do góry naroże. Jak już poderwałem naroże, wtedy w ruch poszły takie rzeczy i po prostu delikatnie, tylko też starając się nie wywierać siły zbyt dużej punktowo, podważałem wzdłuż rantów obudowę i udało się powoli, powoli w koło, czyli tutaj w koło, wszędzie, wszędzie, wszędzie poderwać obudowę tylną, ale został problem z tym przodem. Teraz Wy widzicie już dosyć mocno zdemontowany telewizor, bo jestem już po pierwszych pomiarach. Normalnie tutaj jest osłaniająca blacha, ale między blachą a obudową jest na tyle dużo miejsca, że niestety wkładając nieostrożnie element, można bardzo łatwo te elastyczne taśmy uszkodzić. Uszkodzenie takiej taśmy to już jest w zasadzie koniec naprawy. Więc szczególnie z tą dolną częścią telewizora, bo tam jest góra, tu jest dół, trzeba bardzo mocno uważać, żeby nie uszkodzić tych elastycznych taśm. Tutaj oczywiście jeszcze był w zasadzie cały tor audio. On był tutaj zamocowany bezśrubkowo, tylko na takich elastycznych zatrzaskotrzymaczach niebieskich. Tu prawdopodobnie jest też wzmacniacz jakiś audio. Są głośniki od spodu. Na razie zostało to zdemontowane w celu takim, żebym miał dostęp do wszystkiego, żeby można było wypinać te taśmy bez żadnego problemu. Póki pamiętam, kolejna zasada, tak jak Wam wspomniałem, tu nie mam niestety maty ESD, więc staram się zanim cokolwiek zacznę mierzyć, rozładować się do obudowy, chociaż taki głupi, banalny sposób. Oczywiście można byłoby tą obudowę podłączyć bardzo długim krokodylkiem gdzieś do uziemienia. Niestety ja w tym domu mam bardzo starą instalację i o ile w pomieszczeniu, gdzie mam maty, po prostu wyprowadziłem sobie, wbiłem pręt głęboko w ziemię i do takiego pręta mam podłączone, powiedzmy, to moje uziemienie. Tutaj w tym pomieszczeniu nie mam, więc przynajmniej zanim się zacznie cokolwiek robić, to warto usiąść, położyć obydwie albo przynajmniej jedną rękę na metalowej obudowie i dopiero wtedy próbować coś mierzyć. Ok, więc myślę, że jeśli chodzi o demontaż, to wiecie coś więcej, na co zwrócić uwagę. Wybaczcie, te filmy są <laughs> kierowane odnośnie tego telewizora do ludzi, którzy chcą obejrzeć właśnie okiem niefachowca, znaczy jak niefachowiec w danej dziedzinie próbuje naprawić telewizor, więc będzie dużo takiego mówienia pewnie dla większości z Was oczywistych rzeczy, ale chciałbym, żeby właśnie taki film powstał, gdzie gdzieś tam ktoś po kroku pokazuje, jak próbuje naprawić, bo to, co często jest pokazywane gdzieś tam w internecie, że tu pomierzyłem, tu wymieniłem, działa, to w rzeczywistości wcale tak nie jest, albo nie zawsze tak jest, tak jak wspomniałem, jeśli ktoś siedzi w telewizorach, na pewno zrobiłby to szybciej, diagnozę przynajmniej, na pewno będzie miał z jakiejś tam części układy scalone, może kondensatory na szybką podmianę. Ja w tej chwili nic takiego nie mam, więc u mnie będzie to dłużej, może mniej profesjonalnie, może nieskutecznie, ale zobaczymy. Dlatego to będzie tak, a nie inaczej. Chcę, żebyście jakby zrozumieli, jak można próbować i jaką logikę przyjąć ewentualnie przy próbie znalezienia usterki. No dobra, nagadałem się dużo. Nie pamiętam, czy mówiłem, czego się obawiam. Tak na szybko, obawiam się uszkodzenia mechanicznego. Jeśli mówiłem, to przepraszam. Uszkodzenia mechanicznego matrycy.
tego, że matryca jest ogólnie uszkodzona, tego, że na przykład nie mam wsadu albo nie będę miał do pamięci. A tak naprawdę, tak jak być może powiedziałem, w razie czego, no niestety trzeba będzie, jeśli nie znajdę uszkodzenia, załóżmy na płycie głównej, to znaleźć po prostu zastępczą płytę główną. Ok, więc ponieważ jak zwykle ten film kręcę po raz drugi i nie pamiętam już, co było mówione, a co nie, to przejdźmy może do pokazania usterki. I myślę, że na pokazaniu usterki ten film zakończę. W kolejnym odcinku będzie więcej konkretów. Postaram się przeprowadzić Was wraz ze mną przez tor przeszkód, którym będzie szukanie usterki. Dobra, słuchajcie, więc chciałbym Wam pokazać, jak to się zachowuje. Podłączamy zasilanie i patrzcie na diodę i patrzcie na podświetlenie. Więc tak, następuje załączenie podświetlenia pełną mocą, potem po chwili przygasa podświetlenie, gaśnie dioda, która nam wskazuje powiedzmy standby czy cokolwiek innego i taki cykl się powtarza. Dioda, podświetlenie, podświetlenie matrycy na maksa, zjechanie z jasnością, wyłączenie podświetlenia, zgaśnięcie diody. I ten cykl powtarza się wielokrotnie. Co nam to może powiedzieć? Co nam to może zasugerować? Oczywiście wygląda na to tak, jakby telewizor miał po prostu problem ze startem. Może być gdzieś zwarcie, które po prostu jest wykrywane przez telewizor i on się zabezpiecza i wyłącza. Jeśli chodzi o treść, bo tu zadacie pytanie, bo może być tak, że na przykład uszkodzone są jakieś diody w podświetleniu i w tym momencie telewizor, wykrywając, że jest uszkodzenie, czy zwarcie, czy zmiana prądu płynącego przez układ, po prostu odłączy nam zasilanie diod LED, czy pasków LED. Tutaj, ale w tym momencie powinna być treść. Tu w tym momencie zupełnie nie ma treści obrazu i telewizor zachowuje się tylko i wyłącznie właśnie w ten sposób, który tutaj widzicie, czyli tak jakby próbował wystartować. W momencie, kiedy prawdopodobnie następuje sprawdzenie, autodiagnostyka jakaś, wykrywa jakąś anomalię i po prostu się wyłącza. Po czym za chwilę próbuje wystartować ponownie i tak kilka razy. I teraz cenną wskazówką może być to, co Wam za chwilę pokażę. Zobaczcie, mam tutaj pilota. Sprawdźmy, czy on będzie w ogóle w stanie jakieś komendy z tego pilota Zaraz spróbujemy go zmusić, czy nam się uda. Widzicie, próbuję go włączyć, wyłączyć. Coś nam odbiornik odbiera, czyli jest nadzieja, że płyta główna nie jest całkowicie martwa, a i dobrze. Aczkolwiek oczywiście może być też tak, że zawartość firmware'u się wysypała i to też może być przyczyna. Tak to się zachowuje i myślę, że w tym odcinku już nam to wystarczy, bo myślę, że zanim zacznę robić pomiary i opowiadać Wam dalej, no to będzie kolejne pół godziny, a myślę, że nikt nie byłby w stanie znieść mojego gadania przez aż tak długi okres czasu. Najwyższa pora zatem zakończyć ten odcinek. Dzisiaj było mało konkretów, aczkolwiek chciałem, żebyście wiedzieli, dlaczego te filmy będą wyglądały w taki, a nie inny sposób, dlaczego będę <laughs> mówił rzeczy dla niektórych oczywiste, być może śmieszne, a no właśnie po to, żeby pokazać Wam moją próbę naprawienia, czy znalezienia najpierw usterki, a potem ewentualnie naprawienia. Tak jak widać, telewizor sobie wesoło i radośnie próbuje wystartować. Niestety nie jest mu to dane. Oczywiście w swojej naiwności <laughs> myślałem, że jak go wyłączę na dłużej, a nuż widelec się naprawi. Niestety się nie naprawił. No czyli trzeba po prostu przystąpić do pomiarów, przystąpić do zastanawiania się, co i jak ewentualnie próbować diagnozować. Dobra, żeby nie przedłużać, w tym odcinku to będzie koniec. W kolejnym odcinku już będą same konkrety. Tak więc zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka zmagania Rubensa z telewizorem Samsung. Do kolejnego odcinka. Cześć.